Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, z tej strony Johny trzy cztery sześć pięć. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Minecraft Bedwars cztery na cztery na cztery na cztery. E, Dzisiaj gram sobie normalnie sam, luźne Bedwarsiki czwóreczki, czyli serię, którą już z mojego kanału znacie. Oczywiście przed oglądaniem tego filmu prosiłbym was, bardzo prosiłbym was o zostawienie łapeczki do góry, oczywiście subskrypcji z dzwoneczkiem, tak jak wam się by teraz wyświetlał na ekranie. I pewnie się wyświetli. Ojoj. Spadłem sobie, jak Johnny dobrze zmontuje film, to pewnie się wtedy wyświetli. <laughs> Ogólnie widzowie, chciałbym wam podziękować za dwieście piętnaście subskrybentów, bo tyle jest, jak nagrywam ten film. Chciałem wam powiedzieć jedną rzecz, którą nie mówię, nie powiedziałem wam we wczorajszym odcinku na moim kanale. Otóż teraz, do wtorku, czyli wtedy, kiedy mam wolne, filmy będą wrzucane codziennie. Po tym czasie wracamy znowu do co dwa dni, nie? Więc jeśli ktoś nie wiedział, to już teraz wie, że tak filmy będę nagrywać. Coś mnie drapie w gardle i to nie coś, tylko ostry jakiś zapach. A jakby mi ktoś dezodorantem w twarz psiknął. Siema, bambiczku, kolego. Ja mu życzę tylko. No nie chcę. Hm. No. No, no nie chcę. To ja wyrzucam. Mi niepotrzebny. Do nas lecą! Czerwoni! Chłopie, czerwoni do nas. O chłopie! O kolego! Ilo, z kim ty to zadzierasz? Dwa kilo, pozdrawiam. Ehm, ogólnie pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających ten film, oczywiście dziękuję. Oczywiście wszystkich z areny też pozdrawiam, już pozdrowiłem na czacie. <laughs> Chyba, że będą pisać pozdrowy na czacie wszyscy. Jak e, powiem im, że nagrywam odcineczek i wystąpią na filmie. Na koksie. <gasps> Ty, zielony mi przeskoczył, jaki ham. Chodź ty no. Chodź ty. No właśnie. Co ty próbujesz? Jeszcze diamenty moje odzyskałem. <laughs> Ale śmieszne. Dobra, nie mogę się aż tak wydzierać, bo przester jest. Hm. Muszę ściszyć mikrofon, bo później narzekacie, czy przester. Czyli nikt nie narzekał, ale ja nie lubię tego słuchać. Patrz to! Patrz to! Ojoj. <laughs> Żółty jeszcze!
Ile fragów? Pięć. Ja. Ale fart. Nie, na Grokacik jego Butterfly te szesnaście C P S-ów czy siedemnaście nawet oddaje. No do klepy się to przydaje, przydaje się i to, i to faktycznie oddaje efektami. pięć kili. No to widać, kto tutaj rządzi na Bedwarsikach! Kolego, gdzie ty się tu chowasz? <laughs> sześć kili. Czemu on kampił w naszej bazie? Ja tego naprawdę nie czaję. A bo on czekał pewnie, jak my pójdziemy wszyscy na środek i wtedy poszedł nas zniszczyć wyro. A tak się nie bawimy. Tu się z kimś klepią. Oj, żółty. Czerwony! Kolejny. Żółty. Co tu się dzieje? Ticha mi! Ha! Zostaw mnie! Okej, osiem kili, osiem kili. <laughs> Co tu się dzieje? To jakiś rekord kili chyba dzisiaj będzie, wiecie co? No co tu się dzisiaj dzieje? No ja nie wiem, na tym środku to dzisiaj jakiś rekord killi będzie. cztery minuty filmu, ja już mam osiem killi. Co jest? Nie pamiętam, jaki był mój rekord. Musiałbym na stare filmy wejść i zobaczyć, jaki był mój rekord. Ale chyba było to czternaście, jeśli dobrze pamiętam. Ale nie jestem pewien. No dobra, pobijamy ten rekordzik. Yy, uznajmy, że było czternaście. Nie wiem, nie jestem pewien. Możecie napisać w komentarzach, jeśli jesteście moimi widzami od dawna. Ile było tak naprawdę. Aha, on go, on mi zarąbał killa. <laughs> Ojej, ale on ma mało H P. O, a to się ktoś buduje. No i spadł. dziewięć killi. I jeszcze itemy! Okej. No ja może stąd pójdę. Chwilowa ewakuacja. Oj, tu, tu od razu. Zieloniotki! <laughs> dziesięć kili. Pozdrawiam. Dobra, odłożę te itemy sobie ten do skrzyneczki. Słyszę kroczki gdzieś. O, teraz już nikogo nie ma. No się... O, idzie czerwony. Idzie. Silverfisha mi postawił, człowieku! Czy to umiesz grać? A nie, bo on chce się tak pobawić. No dobra, się na niego... Dobra, ja od ciebie uciekam. Siema, zielony. <laughs> Jaki to jest bocik! Nie ma nawet żelaznego seta, jak wszystkich robię. jedenaście kili. Jo.
Nie, nie, nie niszczcie mi wyr, bo ja chcę zrobić rekord killi. Oni wyra niszczą, no. No way. No nie, bo to wyjdzie mi na minus. Ej, bo oni mieli żelazne zbroje, ja ich zabijałem bez zbroi. Teraz mam zbroję, zobaczymy jak teraz. Będą cwani. jedenaście killi. No dawno nie miałem tyle na Bedwarsach. czternaście to był mój rekord? Niemożliwe. Tego dzisiaj na spokojnie pobiję. Muszę go farmić nie na zielonych, chociaż też mogę na zielonych go farmić. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Wytłumaczysz mi? No właśnie. Siema. Hm. Ile emeraldów tu w ogóle jest? Trzy już mam. I dwanaście kili. Znaczy ja dzisiaj raczej tego rekordu nie zro. O, tu se typ siedzi. Dawaj go. Mój kill. Błagam, żeby był moim killem. No i nie jest moim killem. Ja. Ale web. Czemu nie jest moim killem? Co to się odwaliło? Tu se ktoś biegnie. A niebiescy. A bo my już zielonych podbiliśmy. No to nieładnie, pod, nie podbijajmy tak drużyn, bo ja chcę se w kile nafarmić koledzy. Jakieś borowiki tu po środku nie biegają. Siedzą w tym bazach skrytek, takie kociołki i tyle. Ja może odłożę sobie taki lód do skrzynki. Tu są żółci, ale ja bym nie chciał sobie podjeżdżać żółtych. Zobaczył mnie. Przyjdzie tu. Jaki łeb. Co ty robisz? Co ty robisz? Goni mnie. Nie. Co? Biegnie tu. <laughs> O kurde. Ja myśla, myślałem, że powiem, że ogarnia. W ogóle. Już mam żelaza. Co jest? Tu jest czerwony idzie. On nie widzi. On tu nie przyjdzie. O ty kurde. O, jakiś lepszy się jeden znalazł. Jednak nie. O kurde. Co ja zrobiłem? Co ja zrobił? Co żem ja zrobił? Ja muszę tej temy wywalić, bo on mnie będzie gonił. Jakiś nowy? Ojoj. Ojojku. Kolego. Kolejny nowy. <laughs> Nie, no ja naprawdę dzisiaj jakiś rekord fragów robię. No nie, to jest do, od pleców. Dobra, okej. szesnaście kili. E, to chyba już jest rekord, choć nie jestem pewien. Widzowie. Co tu się w ogóle dzieje? Ja się tak pocę na nich, biedni ludzie na Bedwarsach. Nie mogą sobie spokojnie grać, bo jakiś, jakiś taki pro player się znalazł i... Miałem cztery emeraldy i cztery diaksy. Mogłem je wywalić, wtedy był tam tybie nie dostał. Ale dobra, spokojnie. Pamiętajcie, jeszcze nie jest koniec areny. Yy, chcę skończyć z dwudziestoma. Jeśli uda mi się to jakkolwiek ująć na ekranie. On mi emeraldy rzucił, no dzięki. Cztery? Ja słyszę kroki dookoła siebie, to ja od razu myszką obracam. No a co mi dadzą te cztery? No niby coś tam mi dadzą, ale... Hmm. Nie wiem. <clears throat> To, że ja mam jeszcze wyrot, to też jest jakiś set. Albo mam pięć, no to jeden. Do tego diamentowego seta. No mogę sobie kupić. Jeśli uda mi się uwiecznić czternaście... To już mam szesnaście. Ty no miecz se tego leży. Pato! Nie. Miecz se żelazny tego leżał na środku. Darmowy. Czemu by nie brać? Ale już będę miał diamentowy set. Na razie środek niestety stoi i to nie jest fajne. Bo na początku było tyle ludzi na środku. A teraz no... Tak no. Mega średnio. Diamentowy set. <laughs> Pozdrawiam. Żelazny miecz jeszcze leżą na środku. I ten zniszczył wyroby. Jesteśmy najmocniejszą drużyną chyba na teraz. No to trzeba iść do czerwonych. Ostatnie kile zrobić. Do cztery fragi. No proszę. Do dwudziestu. Bo jeszcze nigdy chyba dwudziestu nie miałem. No jeszcze nie miałem. Tu są czerwoni, ale to jest ich zbyt dużo. Ja bym chciał, żeby jeden się tak tu przeszedł. No jeden, nie wy trójka, tylko jeden. To jest ich czterech. Albo ja się wrócę. Co to? A! To jest niebieski ze mną. No to chodź na nich. <gasps> Ty kur... Miecz wywaliłem. No i co? Co ty kombinujesz?
Mam zawał nerwowy. Mam zawał, zawał nerwowy. Co on strzela tymi fireballami? Podbijamy. Podbijamy tak szczerze, nie? Ja bym podbił. A podbijam. Leć. Kręć się jak garen, ej, kręć się jak garen. Tururu. Tiruru. Joj, joj, joj. Kok, to tutaj teda. O, o. Kolejny. Stoi w miejscu. Fajnie. dziewiętnaście kili. Patrzcie, ile eliminacji. O, łatwiutko. <laughs> Jo, ile itemów. Ile itów? dziewiętnaście kili. Jeden. No wait. Ale się napociłem. Ha. <laughs> Zostali nam tylko żółci. Ale żółci nie są dobrzy. Tego, co mi się wydawało. Znaczy, to nie, nie są. Mo, może coś tam ogarniają, ale... No nie są to dreamy! Ja, ale farciarz. O, i biegnie sobie jeden tutaj taki słodziaczek. A on mnie nie widzi. No i czemu ty zeskakujesz, jak ty masz teraz dwa H P, stary? Nie rozumiem logiki ludzi z Kokscrafta. Okej, jesteśmy sobie u panów. Aha, bo oni mają redstone'a. Może chociaż jednego zabijemy? Jednego! Let's go! Drugi. No dobra, to już, to już, to już mnie wali. Niszcz im to! Dawaj! Niszcz. Nie no, ja mam rip, ja mam rip. Kurczę, dwadzieścia kili. Jest ładny, widzowie, jest ładny. Dwa, dwadzieścia kili, może uda mi się jeszcze więcej zrobić. Znaczy wierzę, że na pewno mi się uda. Wiecie, co mi się może udać? Wygrać tą arenę, bo zostało trzech... Trzech na czterech. I to tak czy siak, ym, no fajnie by było, żebym ja chociaż jednego zabił. dwadzieścia fragensów. Ja, zabójstwa. Dobra, teraz się mogę wszyscy chwalić, ile mam zabójstw. No nie jest to mała liczba, powiem tak. Żółci już są tam cali opłakani, oni, oni tam już się wszystkiego boją. Ty, jakie chamy! Może lepiej nie takim sposobem. He! Co mnie do góry wywalasz?
dwadzieścia jeden. Daj, będzie dwadzieścia dwa, będzie dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa. Człowieku, co ty robisz? Ty w ogóle wiesz, co to życie? Ile fragów? Yy, dwadzieścia dwa chyba. Ale nie jestem pewien. dwadzieścia dwa chyba. Jo. No i git. Dobrze, dzięki wam serdecznie wszystkim widzowie za oglądanie. Dawno nie wygrałem areny na luźnych bedwarsikach i nie zrobiłem dwudziestu dwóch fragów. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Siema, cześć, pozdrawiam, Johny trzy cztery sześć pięć w dużej okazałości. Pa, pa.